Po świętach, po Nowym Roku, druga niedziela w okresie Bożego Narodzenia. No i co? Może jeszcze trochę odwiedzin, dojadania resztek, a może wróciło do normy, tak po prostu. Taka zwykła praca, dom, ludzie, albo właśnie brak ludzi. Może dużo tłumów wokół was, a może samotność. Co z tych świąt zostało tak na dłużej? Pamiętam przedświąteczne spowiedzi. Może wszystkie spowiedzi, które się dzieją. Mam trochę inną perspektywę niż wy, bo wy idziecie tylko do swojej spowiedzi, tej jednej. A ja słucham tych spowiedzi dużo i czasami mam wrażenie, że te grzechy, które ludzie chcą zostawić za sobą, które wypowiadają, wyrzucają z siebie, wypłakują, bolesne, dramatyczne, że te grzechy, one wcale nie są największym grzechem, który nam się przydarza w takiej właśnie normalności, nie w tych zrywach świątecznych, tylko tak od poniedziałku do piątku w szarówce, szarzyźnie. Że największym grzechem może jest to, że my zapominamy o Bożym Narodzeniu. Że zapominamy, kim jesteśmy. Ta Ewangelia dzisiaj z Jana to powinna być nasza mantra codziennie. Na początku było Słowo. Jan uderza z takiej ogromnej armaty. Na początku to w ogóle brzmi po grecku bardzo mocno. En arche, en hologos. Na takim samym początku, jakby w źródle tego, co istnieje, kim ja jestem, kim ty jesteś. Jest nie mój poniedziałek, czy środa, czy piątek, czy nawet niedziela. Tym, kim jestem, to jest słowo miłości, które wypowiedział Ojciec. Boże Narodzenie ma nas wybudzić z takiej drzemki, trochę przestawić nasze myślenie o tym, może właśnie co jest ważne, a co nie. Bo ten grzech w codzienności popełniany to jest grzech zapominania o naszej tożsamości, o naszym początku, skąd wypłynęliśmy, z jakiego źródła. A potem reszta się wydarza. Ten gniew, czy to lenistwo, czy ta samotność, czy te wszystkie ucieczki, które gdzieś tam znaczą nasze szukanie sensu. One są pochodną tego pierwszego grzechu, czyli zapomnienia. Popatrzcie na te dzisiejsze czytania. Ile razy słyszymy o tym, że to słowo, które było na początku, ono przyszło mieszkać pośród nas. Od Księgi Syracha, pierwsze czytanie, kiedy słowo rozbija namiot w Izraelu. Izrael to nie jest taka lokacja, o którą można by zawalczyć w porównaniu na przykład z Rzymem, z Babilonem, z wielkimi miastami, potęgami świata. To jest To jest jakieś małe plemię, które gdzieś tam sobie buduje swoją małą stolicę, świątynkę. I proszę, to słowo odwieczne, które jest początkiem wszystkiego, przychodzi zamieszkać właśnie tam, rozbić namiot, zbudować miejsce spotkania w małym ludzie. Dlaczego nie miałoby to słowo przyjść do ciebie w twój środowy wieczór, w piątkowe popołudnie, kiedy w pracy klepiesz w komputer i nie wiesz po co? To słowo chce przyjść, rozbić namiot u ciebie właśnie, tak jak rozbiło w Izraelu, i stworzyć dla ciebie dom, żebyś wiedział, kim jesteś i żebyś w tym domu sensu, domu logosu, domu słowa znalazł to, kim tak naprawdę możesz się stać jako przybrany syn czy przybrana córka Boga. Popatrz na te czytania. Niech to Boże Narodzenie trwa w tobie i może tak jak Paweł nam tutaj mówi też o darze wspólnoty. To jest też taka ważna wskazówka, że ten dom to nie jest tylko słowo, logos, syn Boga i ty w jakiejś takiej prywatnej mistyce, ale ten dom, który słowo dla nas buduje, to jest dom Kościoła. Paweł pisze tak do Efezjan. Usłyszawszy o waszej wierze w Pana Jezusa i o miłości względem wszystkich świętych, nie zaprzestaję za was dziękować. Usłyszawszy o tym, że uwierzyliście w to słowo, które do nas przyszło i rozbiło namiot, w Pana Jezusa. I usłyszawszy o tym, że się kochacie nawzajem, nie mogę przestać dziękować. Macie Kościół, to jest wasz dom. Trzy rzeczy do zapamiętania. Skąd jesteście? Nie zapominajcie. Jesteście z początku, a tym początkiem jest Boża miłość. Nie zapominajcie po drugie, że macie dom. To słowo przychodzi do was w sam środek jakiejś dziwności, samotności, walki o sens, o radość, o światło. I to światło właśnie tam wnosi. I pamiętajcie, że daje wam takie oczy serca w tym domu, w kościele, gdzie ta miłość się dokonuje. Uczycie się też nowego patrzenia. Paweł mówi o światłych oczach serca, żebyście wiedzieli, czym jest nadzieja waszego powołania. Żebyście nie tylko znali swoją przeszłość, ucieszyli się swoją teraźniejszością w kościele, wspólnocie domu, ale też żebyście patrzyli w przyszłość tymi nowymi oczyma serca, ze światłem Chrystusa, które przedziera się przez każdą ciemność.